Cena kawy spadła do najniższych poziomów od dwa tysiące piętnastego roku, natomiast w przypadku konsumentów nie zmienia to kompletnie nic. W tym momencie cena kawy wynosi około dziewięćdziesiąt centów za jednego funta, natomiast jeszcze w tym tygodniu za kawę na giełdzie amerykańskiej płaciliśmy nawet osiemdziesiąt sześć centów za jednego funta, natomiast dołki lokalne z dwa tysiące piątego roku wynoszą nieco powyżej osiemdziesięciu czterech centów za jednego funta, więc znajdujemy się bardzo blisko takich wieloletnich poziomów wsparcia, które jeśli padną, może, może to potencjalnie doprowadzić do dalszych spadków cenowych na tym rynku. W przypadku cen kawy warto powiedzieć o tym, że mamy do czynienia z taką sytuacją fundamentalną, która w tym momencie wycenia taką, taką sytuację, czyli mamy bardzo niską cenę ze względu na to, że produkcja kawy na świecie jest naprawdę bardzo wysoka i pomimo tego, że spożycie kawy bardzo silnie rośnie, na przykład w Stanach Zjednoczonych, ale również zmienia się to w przypadku krajów azjatyckich, tam również kawy spożywa się coraz więcej, to jednak gigantyczna produkcja z Brazylii powoduje, że cena kawy jest taka niska. W zeszłym roku produkcja kawy w Brazylii wyniosła ponad sześćdziesiąt milionów worków, czyli ponad trzy, wyraźnie ponad trzy miliardy kilogramów. W tym roku ta produkcja będzie nieco niższa, natomiast tak czy inaczej będziemy mieli do czynienia z nadpodażą na rynku. Tak jak wspominałem na początku, nie przełoży się to jednak na cenę kawy dla zwykłego konsumenta, ze względu na to, że cena kawy, którą kupujemy w sklepie czy w kawiarni, w tym wypadku mamy do czynienia z kosztami, zdecydow-, kosztami dosyć drogich usług, więc w tym mamy transport, w tym mamy różne usługi związane z przygotowaniem tej kawy, więc ta cena kawy, którą płacimy na co dzień, się nie zmieni, natomiast problemem oczywiście są niskie ceny, które powodują, że farmerzy nie będą chcieli uprawiać kawy w kolejnych latach.